Witajcie kochani. Zobaczcie, ile zostało nam indyka pieczonego. Obrałam od kości mięsko, znaczy oddzieliłam od kości. Mam tutaj ponad 700 gramów, a tutaj mam niecałe 200 gramów ugotowanej kiszonej kapustki. Wszystko to zmielę. Oczywiście dodam jeszcze cebulkę, doprawię i zrobimy pyszne pierożki. Zabieram się za mielenie mięska z kapustką. I kochani, mięsko z kapustką zmielone. Mamy 900 gramów. Teraz podsmażę jedną cebulkę, drobniutko pokroję, podsmażę i dodam do mięska. Olej nagrzany. Wrzucamy cebulkę. Ile lubicie? A tak dałam dziś jedną cebulkę. Teraz mieszamy, mieszamy i podsmażamy. Parę minut. Do naszej cebulki dodam troszkę masełka, łyżkę masła. Mięsko jest bardzo chude, bo to jest z indyka już pieczonego, dlatego dodamy troszkę tłuszczu. No i smażymy jeszcze, dusimy z 2 minutki. Kochani, cebulka się delikatnie podrumieniła, nie chcemy spalonej i dodajemy razem z tym tłuszczem do mięska. Dodajemy odrobinę soli, nie za dużo, zawsze później jeszcze można dodać, pół łyżeczki niecałe i pieprz. To tylko będą nasze przyprawy, sól i pieprz. I mam jeszcze bulion warzywny. Jak będzie potrzeba, będzie za suche mięsko, dodam bulionu. Teraz muszę to wymieszać wszystko. Dodaję bulion. Mam tutaj szklankę bulionu. Na razie dam połowę. Będzie potrzeba, dodam więcej i wyrabiam. Indyk jest właśnie suchym mięsem, a szczególnie, wiesz, pieczony. Dlatego dobrze, że zostało mi bulionu. To akurat go użyję do tego farszu. Troszkę majeranku. Dałam całą szklankę bulionu, dodam troszkę majeranku. I wymieszamy wszystko i farsz gotowy. Smakuje dobrze. A za chwilę zabieram się za robienie ciasta.
Pyszny. I zabieram się za robienie ciasta. Mam tutaj pół kilograma mąki. Dodaję pół łyżeczki soli. Dobrze, spulchnię troszkę tą mąkę. Zwykła pszenna mąka. A tutaj mam 300 ml gorącej wody, 80 stopni, do której dodam takie jeden taki chlust, tak, dwie łyżki oleju. I to wszystko, co potrzebujemy, żeby zrobić ciasto na pierogi. Zawsze daję troszkę więcej wody, bo jak będzie za rzadkie, to łatwiej mi właśnie dodać mąki troszkę, bo mąka mące nierówna. I wyrabiamy. I kochani, jeżeli ciasto się przykleja do spodu, to znaczy, że trzeba dodać mąki. Ja już dodałam chyba dwie łyżki, także można dać ciut mniej płynu. Tak wyrabiamy długo, dodajemy lekko mąkę. Musi się całkowicie odkleić od miski. Wtedy wiemy, że jest wystarczająca ilość płynu i ciasto jest zrobione dobrze. Tak, wszystko się ładnie odkleiło od spodu, znaczy, że ciasto gotowe. Teraz je przełożę sobie na deskę i troszkę jeszcze wyrobię. Przekładam sobie na moją stolnicę i lekko je wyrobię. Delikatnie wyrobię. I jak zawsze zostawiamy do odpoczęcia na co najmniej 20 minut. Mam tutaj przygotowany talerzyk, posypałam lekko mąką. Kładę ciasto, delikatnie je też obsypię mąką i tak jak zawsze u nas pod miseczkę. Odkroiłam sobie kawałek ciasta. Ciasto odpoczęło, jest fajne, elastyczne i wałkujemy. Musimy zrobić cienki placuszek. Jeszcze tutaj troszeczkę jest chyba za grubo. A, może być. Kroję tym dużym krążkiem. Będą duże pierogi, szybciej zrobię. No, jeszcze jeden mi się tu. Okej. Jemy.
I nakładamy farsz. Akurat sobie troszkę pobył w lodówce. Smaczki się przegryzły. Zawsze sobie formuję takie kuleczki i nakładam. I na każdy placuszek nałożę kuleczkę farszu. No i zaczynamy sklejanie. Jak zawsze. Cyk, cyk. Potem jeszcze maczam sobie palce w mące, żeby jeszcze bardziej tak docisnąć. I pierwszy pierożek gotowy. I tak wszystkie posklejamy. Pierożki będziemy mrozić. Ugotujemy tylko parę, a resztę będziemy mrozić. Zawsze się przydadzą na potem. I następny. Kochani, nalepiłam 29 takich dużych pierogów, które teraz pójdą do mrożenia. Przykrywam tylko ściereczką, wkładam do zamrażarki na jakieś 2-3 godzinki, potem przełożę do woreczków. A teraz zrobię parę na teraz, żebyśmy spróbowali. Kochani, woda się zaczyna się gotować. Daję pełną łyżeczkę soli. I zaraz będziemy wrzucać pierożki. I wrzucamy. Te zrobiłam trochę mniejsze. I wrzucamy na wrzątek. Jeszcze mam tam 3 z boku. Też wrzucę. 25 chyba pierożków było. Teraz można delikatnie przemieszać, tylko delikatnie. I od wypłynięcia gotujemy 4 minutki. Tak, żeby się do spodu, do garnka, do spodu nie przykleiły. I jak wypłyną, jak powiedziałam, 4 minuty. I minęły 4 minutki i nasze pierogi gotowe. Wyłożę je na dwa talerze, żeby się nie posklejały. A tam się właśnie smaży boczuś do okrasy. No i delikatnie okraszamy boczusiem. Nie za dużo, tak delikatnie. Teraz na drugi talerzyk. No i przestygną chwilkę i będziemy próbować. Rozkładam resztę boczku. I za chwilę. Kochani, pierożki gotowe. Jeszcze piorku do dekoracji.
Próbujemy. Tak, na razie z tego talerza spróbujemy, żeby powiedzieć Wam, czy dobre.
Próbuj, kochanie, próbuj. Mów. Pierogi z indyka. Z kapustą.
Dodaliśmy odrobinę kapusty, tak podkreśliła trochę smak. Są pyszne. Smacznego, kochani. Polecamy. Zostanie Wam takie pieczone mięsko.
Dziękujemy.
Coś pysznego.
Dziękujemy, kochani, za oglądanie.
Na razie.
Trzymajcie się i do następnego.